Witajcie. W liście do Rzymian w rozdziale trzynastym, wersecie czternastym apostoł Paweł mówi takie ciekawe słowa. Ale przeobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie czyńcie starania o ciało, by zaspokoić pożądliwości. Ciekawe jest to słowo tam, obleczcie się w Chrystusa. To jest ciekawy obraz. Zobaczcie, gdy rano wstajemy, nie wiem jak wy, ale ja, po porannej toalecie, prysznicu, ubieram się. Zakładam ubrania, które są odpowiednie na dany dzień, na, odpowiednie na to, co robię danego dnia. Bo wiadomo, nie pójdę do pracy w ogródku w garniturze. Albo też nie pójdę do pracy gdzieś, nie wiem, w banku czy w jakimkolwiek innym miejscu w jakichś dresach. Odpowiednio się ubieram do odpowiedniego dnia. To ubranie ma spełniać swoje funkcje. Ma mi chronić, ma mi dać ciepło, ma mi być sucho, gdy pada deszcz. Ubrania, które mają spełnić swoją rolę. Zakładam te ubrania i one towarzyszą mi cały dzień. Jestem w nich. Zobaczcie, jaki to jest piękny obraz. Paweł mówi, obleczcie się w Chrystusa. Niemalże załóżcie Go. Niech On towarzyszy cały dzień Tobie. Gdziekolwiek będziesz, cokolwiek będziesz robić. Niech On towarzyszy Tobie. Niech będzie z Tobą wszędzie, gdzie pójdziesz. I niech chroni Ciebie, niech da Ci to, czego potrzebujesz. Niech Chrystus będzie z Tobą każdego dnia. W każdej chwili, w każdej sekundzie i w każdej minucie. I dlatego, gdy masz Chrystusa, to nie musisz zamartwiać się o rzeczy tego świata, gonić za pożądliwościami, bo masz Chrystusa, masz wszystko w Nim. Gdy On jest na pierwszym miejscu, wtedy wszystko inne jest na właściwym miejscu. Obleczcie się. To oznacza, że On jest tak blisko, że po prostu jestem Nim przesiąknięty. Nie szukam spełnienia gdzie indziej, bo mam Jego. On jest we mnie, ja jestem w Nim. Ale On jest tak blisko mnie. I to oznacza też, że zabieram Go wszędzie, gdzie idę. W jakie miejsce pójdę. Czy mając tą świadomość, że On jest ze mną, poszedłbym do pewnych miejsc, do których może nie powinienem pójść. Wiedząc, że On jest ze mną, że jestem obleczony Nim, że On towarzyszy mi w tej minucie, w tej godzinie, tego dnia. Nigdy nie spoufalmy się z tym, kim On jest i co zrobił dla nas.
Nikt z nas nie zasłużył na to, żeby <laughs> doświadczyć tego, co zrobił. Ani ja, ani ty nie zasłużyliśmy, ale możemy to przyjąć przez wiarę. Z łaski przez wiarę. Bo On poświęcił swoje życie. Przelał swoją świętą krew, żeby ciebie i mnie zbawić. I żebym ja każdego dnia mógł być obleczony Nim i szukać Jego sprawiedliwości, a nie biegać za pożądliwościami tego świata. Szukajmy Chrystusa i patrzmy na Niego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.